Cześć, witam wszystkich na kanale Ninja Trading. Dzisiaj będzie ważny temat. Chodzi o to, jak znaleźć strefy wsparcia i oporu. Pokażę na przykładzie, jak te strefy znajduję i jak pomagają mi w tradingu. Także zasubskrybuj kanał i będziemy rozmawiać o tym. Teraz chciałbym zaprosić Cię do naszej darmowej grupy handlowej. Co otrzymasz w rezultacie? Tutaj dzielę się przydatnymi informacjami na temat tradingu. Każdego dnia odbywają się dwie sesje tradingowe. Daję jeden sygnał na sesję do darmowej grupy, następnie kontynuujemy handlować w grupie V I P. Jeżeli chcesz dołączyć się, w link do, tego, do tej grupy będzie w opisie temu filmiku, także zapraszam. Chcę również pokazać Ci naszego robota handlowego. Przeprowadza on analizę techniczną różnych par walutowych. Możesz wybrać dowolną parę walutową, wybrać różne ramy czasowe, tak, i przeprowadzić analizę. Na podstawie tej analizy możesz otworzyć transakcję. Ten bot jest bardzo dobrym asystentem analizy technicznej. Zostawię link do niego w opisie tego filmiku. Kliknij na link i znajdujesz instrukcję, jak zdobyć tego bota. Także zapraszam do dołączenia do grupy i również do robota handlowego. Tutaj w środku mamy poziom, który kiedyś był zarówno strefą wsparcia, jak i oporu dla ceny. Jak taki ma dość silny wpływ na cenę, zobaczcie, ponieważ wiele razy cena zmieniła swoje zachowanie w tej strefie, tak? O, jeden raz było strefą oporu, następnie stała strefą wsparcia. Ale teraz już będzie to naszą strefą oporu. Dlaczego? Zobaczcie, że cena w tych miejscach już odwróciła się, tak? Strefa oporu w tym miejscu jest dość silna i rozumiemy zainteresowanie innych traderów w cenie, tak? Zobaczcie, że w tym miejscu cena odwróciła się. I tutaj już teraz mamy taką małą tendencję wzrostową, ale czekamy, że ona tutaj już, zobaczcie, było po trochę konsolidacja mała i cena poszła w dół, ale już czekamy tego, że na wskaźniku R S I już mamy wykupienie, tak? Ale jeżeli zmienić ramę czasową, zobaczcie, gdzie teraz jest cena i gdzie jest poziomy, tak? Poziom jest trochę wyżej i cena nie znajduje się w wykupieniu, cena jest po środku, tak? Także kiedy już będziemy mieć sygnał na różnych ramach czasowych i rozumieć tendencję, jaką poruszy cena, możemy otworzyć transakcję. Teraz otworzę transakcję na trzy minuty wyżej, ponieważ moja prognoza jest taka, że widzę trend wzrostowy i że cena nie zmieni jeszcze kierunku, tak? Mimo że jest, cena jest bliska do strefy oporu, ale nie widzę sygnałów do odwrócenia. Zobaczcie, gdzie teraz jest strefa oporu, tak? I wcześniej tak, cena była odwrócona na tej, w tych poziomach, ale tutaj mamy taki silny trend wzrostowy, tak? I jeżeli zobaczyć na wykresie, że mamy tendencję wzrostową. Zobaczcie, jak cena zawsze porusza się w górę, tak? Ma taki kierunek w górę i jeszcze nie mamy sygnałów do odwrócenia trendu, także otworzymy transakcję w górę. Naprawdę strefy wsparcia i oporu jest strefy horyzontalne, tak? Ale strefy trendu jest strefy diagonalne. W takiej strefie diagonalnej cena idzie w górę, a wszystkie nowe szczyty znajdują się powyżej poprzednich szczytów. Zobaczcie, tak? Że już mamy, że ruch zawsze idzie w górę, tak?
W przypadku analizy technicznej strefa oporu zazwyczaj jest określona na podstawie wcześniejszych szczytów cenowych, tak? Jeżeli cena przekręca ten, ten poziom, oznacza to, że poziom ten został przełamany. Zobaczcie, jeżeli zmienić ramę czasową na pięć minut, to poziom ten był przełamany, tak? Bo już mamy jeden raz, zobaczcie, gdzie jest strefa oporu, tak? I już wcześniej była przełamana, tak? Bo mamy wiele razy była przełamana, bo na takim ramie czasowej trzydziestominutowej my mamy ruch wzrostowy, tak? I tendencja jest wzrostowa, dlatego mamy wiele razy ten szczyt był przełamany, tak? Ten szczyt jest wyżej. I teraz możemy określić te poziomy, do których cena może dojść i zmienić swój kierunek, tak? Zobaczcie, to, to jest te miejsce, gdzie wcześniej już była jakaś reakcja ceny na te poziomy, tak? I będziemy czekać, kiedy cena dojdzie do tych poziomów, będziemy rozumieć, jak będzie zachować się w tych poziomach. Jeżeli będziemy wiedzieć, że świece zmieniają kolor na czerwony, zobaczcie wcześniej, tak? Był taki tendencja spadkowa do tego poziomu i od tego poziomu zaczął się ruch wzrostowy. Jeśli cena przekręca ten poziom, oznacza to, że poziom ten został przełamany, tak? To może sugerować, że cena będzie kontynuować wzrost, tak? Jeżeli na tych poziomach, które określimy, cena nie będzie odwrócona, a będzie iść dalej do góry, oznacza, że mamy trend wzrostowy, tak? I zobaczcie, jakie świece są, duże świece zielone, tak? I mały taki ruch czerwonych świec. Co to znaczy? Znaczy, że byki mają teraz, mamy tendencję wzrostową, że byki mają wpływ na rynek, tak, na ceny i będzie iść cena do góry. Może mać małe korekcje, dlatego że miedwiedzi też chcą obniżyć ceny, ale jeżeli miedwiedzi nie mają takiego dużej siły, jak mają byki, to cena będzie iść w górę. Już teraz zamknie się nasza transakcja i zobaczymy, już, już widzę, że będziemy, będziemy w plusie, tak? Czekamy jeszcze chwilę i zobaczcie, tak, mamy wszystko w porządku, mamy plus i co to znaczy, tak? Zobaczcie, wszystko co ja mówiłem, że cena teraz znajduje się w takim wzrostowym, tak, tendencji wzrostowej. Jeśli cena znajduje się w tendencji wzrostowej, musimy mieć sygnały do odwrócenia, tak, trendu. Jeżeli nie mamy sygnałów, to cena będzie kontynuować wzrost i nie będzie odwrócona. Zobaczcie, gdzie wcześniej już była, było tak obniżenie ceny do tego poziomu, ale na tym poziomie jest interes byków, żeby kupować i dalej, że cena wzrosnie i sprzedać podrożej, tak? Ok, zmienię parę walutową, tutaj jest ciekawa sytuacja i przeanalizujemy to. Zobaczcie, co teraz jest, tak? Co jest na wykresie. Mamy, ja już widzę, że mamy taką tendencję spadkową, tak? I cena odwróciła się do tego poziomu, także otwieram transakcję w dół, tak? Dobrze, to przejdziemy na Pocket Option i na Pocket Option od, od, szukam tutaj pary walutowej i gdzie jest ta para walutowa, szukamy. Tak, mamy tutaj euro, frank szwajcarski, ale jest mały procent wypłaty, No ale nic, otworzymy transakcję na sto dolarów, tak, żeby po prostu przeanalizować wykres. Zobaczcie, co było. Wcześniej cena było taka, był taki spadek, tak, niedźwiedzie obniżyły cenę do tego poziomu i od tego poziomu zaczął się wzrost, tak. Tutaj będzie strefa wsparcia, tak, zobaczcie, gdzie będzie strefa wsparcia, bo na tym poziomu na wskaźniku R S I mamy wyprzedanie, tak, i od tego wyprzedania cena poszła w górę, tak. I dotarła do tego poziomu. Zobaczcie, że ten poziom jest bardzo ważny, bo na tym poziomie już była cena odwrócona, tak? I ten poziom będzie strefą oporu, tak? Zobaczcie, że wcześniej już było, ta cena dochodziła do tej strefy i wtedy odwróciła się w dół, tak? I teraz mamy podobną sytuację, że cena dotarła do strefy oporu i będzie taki mać kierunek w dół. Następne, przeanalizujemy, na, na jakich poziomach cena może się zatrzymać się lub odwracać się lub przebić się, tak? Zobaczcie, tutaj mamy taka reakcja, była wcześniej, gdzie była cena przełamana i już znam, że cena ma jeszcze siłę iść w dół do tego poziomu. Musimy pamiętać, że strefy wsparcia i oporu to strefy, tak, a nie linie. Nie możemy znać konkretnego miejsca, w którym cena może zmienić swój kierunek, tak. W tym celu ważne jest, aby zidentyfikować kilka możliwych obszarów, w których cena może się przebić, odwrócić lub przejść w, w ruch taki boczny. Mamy trzy warianty: przebicie, odwrócenie lub wejście w trend boczny, tak. W tym celu musimy poczekać, aż cena dojdzie do naszych poziomów, które wyznaczyliśmy, tak. Następnie zobaczyć, jak zachowa się cena w, w tym poziomie i, i już rozumieć, jak, jaką transakcję otworzyć, tak. Dlatego strefy wsparcia i oporu są ważnymi narzędziami dla traderów, tak, ponieważ pozwalają na identyfikację potencjalnych poziomów, na których można otworzyć pozycję, tak, lub kupno, lub sprzedaży, tak. I to wiele takich strategii tradingowych opiera się na analizie stref wsparcia i oporu, tak. Dlatego zawsze powinniśmy być w stanie odszukać te poziomy, tak. Jeśli nie możemy znaleźć stref wsparcia i oporu na wykresie, musimy szukać diagonalnych linii trendu, tak? Bo kiedy już nie znamy, gdzie jest strefa oporu lub strefa wsparcia, oznacza, że cena znajduje się w trendzie, tak? I może być trend wzrostowy lub trend spadkowy, tak? Jeżeli ma cena kierunek w dół, to jest trend spadkowy. Jeżeli ma kierunek w górę, to mamy trend wzrostowy. I to jest ważne zidentyfikować. Do zakończenia naszej transakcji jeszcze trochę i wtedy zobaczymy, czy moje przewidywanie było słuszne, czy nie, tak? Także czekamy, zobaczcie, już myślę, że będziemy mieć sukces, tak, że cena idzie w dół i mamy naprawdę taki trend spadkowy lub cena znajduje się w takiej tendencji spadkowej, dlatego poruszy się w dół, tak. Dobrze, zostało się jeszcze trochę, czekamy jeszcze chwilę i zobaczymy. Zawsze musimy pamiętać, że dobrze, wszystko w porządku, jest zamknięte w plusie, tak? Zawsze musimy pamiętać, jeżeli znamy, że kierunek i cena idzie w dół, ale transakcja zamyka się w minus, to możemy otworzyć pokrywanie, żeby nie stracić te pieniądze, które były na pierwszej transakcji, tak?
Na wykresie widać wyraźnie, że cena odwróciła się i zaczęła poruszać się w dół, tak? Zobaczcie, na, i na wskaźniku R S I, gdzie było wyprzedanie i w tym momencie w górę już mamy wykupienie, tak? I cena odwróciła się do tego poziomu, to jest poziom oporu dla naszej ceny, tak? I rozpoczął się taki trend spadkowy. Dobrze, dziękuję bardzo wszystkim. O strefach wsparcia i oporu będziemy mówić dużo więcej, tak? Dziś był taki praktyczny przykład, jak je znaleźć. Tak więc dziękuję i do zobaczenia wkrótce.